Cześć, z tej strony E46 Garage i w tym odcinku, bardzo krótkim, taka ciekawa sytuacja, może komuś się przydać do diagnozy, o co chodzi. Mam teraz włączony silnik, pracuje on sobie w ten sposób. Słychać takie lekkie postukiwanie, klikanie, nie wiadomo od czego. Mam włączoną klimatyzację, teraz ją wyłączę. I silnik pracuje nagle tak. A teraz ją z powrotem włączę i słuchajcie, co się dzieje. No i szukałem przyczyn, bo myślałem, może to pompa vacuum się jakoś tam uległa uszkodzeniu, bo ona też w taki specyficzny sposób pracuje, że delikatnie w sobie ma lekki luz, może ten luz się powiększył i ona tak klekocze, bo z tych rejonów nasłuchując właśnie pochodził ten stukot. Następnie podejrzewałem, że jest to napinacz albo łańcuch, ale to wykluczyłem, bo podczas też dodawania gazu ten dźwięk znikał. No i gdyby to był łańcuch, no to tutaj klima nie powodowałaby takiej jakby tego spadku, tego stukania całego. Zrobiłem test, ściągnąłem wszystkie paski, uruchomiłem silnik, żadnego stukania nie ma. Gdy klima jest wyłączona, stukanie się pojawia, tak samo gdy pasek od klimy jest ściągnięty, stukanie się pojawia, ale sama klima tego nie powoduje i poruszałem lekko kołem pasowym, wyczuwałem delikatny luz, więc podejrzewam, że jest tam coś oberwane i już koło pasowe <clears throat> nadaje się do wymiany. Koło pasowe, tutaj nie chcę podawać firmy, żeby czasami nie mieć jakichś tego tytułu przykrości, problemów, ale już przy zakupie na moim fanpage'u pokazywałem Wam, to było w sumie niedawno, chyba z kilka miesięcy temu, że ono ma jakieś takie dziwne bicie i dziwnie jest wytłoczone, czy tam odlane, no bo było widać, że dosyć mocno buja, aczkolwiek sama ta prowadnica paska, no, była ok. Tutaj nie było żadnego takiego widocznego i wyczuwalnego pod nawet dotykiem jakiegoś uskoku. Zakupiłem teraz koło pasowe innej firmy, nawet dosłownie mówiąc innej, czyli Ina. No i zamontujemy, zobaczymy, czy się coś poprawi. Także do za chwilę.